A jednak prace prowadzone w kompleksie Riese pod Waldenburgiem, w okolicach Bad Charlottenbrunn, prowadzone są od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Rok przed wybuchem drugiej wojny światowej na terenie Dolnego Śląska, tak zwanego dzisiaj kompleksu Riese, utwardzane są drogi, szykowane place tak zwane materiałowe i szykowane przede wszystkim jest zaplecze górnicze. Dlaczego i w jakim celu? Oficjalna data tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci, podawany właśnie przez tuzów, tuzów poszukiwań w kompleksie Riese tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci rok, to jest i owszem data, którą podjęli naziści w celu ukrycia przemysłu, szczególnie chodziło o budowę rakiet V jeden, V dwa, raczej, raczej rakiet V dwa w kompleksie Dora, w górach Harcu i przede wszystkim gdzieś w okolicach Alp. I to jest data tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci, przeniesienie przemysłu pod ziemię, ukrycie go. Jednak prace adaptacyjne w kopalniach, które tam się odbywały, nie miały nic wspólnego z tym, co działo się właśnie tu na terenie Dolnego Śląska, w tak zwanym kompleksie Riese. Prace, które tutaj trwały, te, które ja trafiłem teraz, te dokumenty i są, słuchajcie, ogólnie dostępne. Nie jest większy problem, żeby do nich dotrzeć. Powiem tylko, że jedno z muzeów właśnie w Wałbrzychu udostępnia. To są dokumentacja, są tu dokumenty dotyczące kopalni Wałbrzych, kopalni Torres, kopalni Silesia. Można znaleźć, że przygotowania do prac górniczych właśnie w Górach Suchych, w Górach Kaczawskich, w Górach Sowich trwały już od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego. Przynajmniej ja na to trafiłem. Człowiek, który mi to pokazał, yy, twierdzi, że przyjechał jakiś człowiek trzy miesiące temu i odnalazł dokumenty pisane w języku niemieckim, które mówią o pracach górniczych w okolicach Jedliny Zdroju już w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Także budowa rozpoczęła się dużo wcześniej. Rozmawiałem z jednym z przewodników, mówię, dlaczego się tego uporczywie tak trzymacie, tej daty tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci. Taki jest kanon przewodniczy. Tak się uczymy, tak przekazujemy, mimo że praktycznie żaden z przewodników z tym się w ogóle nie zgadza. Jednak to, co działo się później, tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, tysiąc dziewięćset czterdziesty rok, po przegranej kampanii wrześniowej naszych polskich jeńców, którzy dostali się między innymi do niewoli pod Kutnem, ci, którzy dostali się w, do, do, do niewoli pod Warszawą, przewieziono właśnie do Stalagu osiem A. Obóz dla, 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 były stalagi, były oflagi w okolicach Opola. I tych jeńców, tych więźniów bardzo szybko pozbawiono statusu jeńca wojennego. Z żołnierzy zrobiono, zrobiono z nich pracowników przymusowych i wywieziono gdzieś do pracy w kopalniach w okolicach właśnie Wałbrzycha.
I dużo z nich właśnie zaczęło pracować przy drążeniu jakiejś kopalni, bo nie mówili, że chodniki, że sztolnie, że jakiś tajny kompleks, gdzieś w okolice właśnie Jedliny Zdrój i Głuszycy. Były to początkowo kopalnie, nawet nie tyle kopalnie, były to szyby upadowe, yy, za pomocą których próbowano trafić na złoża, na jakieś tam minerały, no, czy to był antracyt, czy, czy to była ruda żelaza, ruda uranu, tego było, słuchajcie, pełno. I udało mi się trafić na jednego takiego człowieka. Yy, to, to już było kupę lat temu w Łodzi. Yy, a propos Łodzi, potwierdzam właśnie to spotkanie pojutrze. Spotykamy się w umówionym miejscu o danej godzinie, także kto jeszcze chce się załapać, proszę bardzo, zadać sobie trochę trudu, poszukać w internecie, gdzie jest ogłoszenie o tym spotkaniu. I właśnie w Łodzi znalazłem, no, zna, zna, znaczy znalazłem, spotkałem człowieka, który właśnie pracował w Wałbrzychu od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, od grudnia do praktycznie końca wojny. Między innymi przy sztolniach walimskich pracował, pracował w, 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 w Głuszycy właśnie, kopiąc jakieś tam sztolnie, i pracował na Włodarzu. Słuchajcie, ten pan nawet publikował te swoje relacje, bo tak na niego trafiłem. Ekspres ilustrowany, taka gazeta właśnie w Łodzi się ukazywała, nie wiem, czy jeszcze się ukazuje. Właśnie tam dwadzieścia lat temu trafiłem na jego wspomnienia. Ten pan już nie żyje, zmarło mu się parę lat temu, mieszkał na Retkini i dosyć często właśnie o tym opowiadał. I on nie mógł zrozumieć jednej rzeczy, że wszyscy szukają świadków, że wszyscy szukają jakichś do, dowodów, dokumentów, a do niego nikt nigdy się nie zgłosił. I teraz tu taka ciekawostka, właśnie, no już oficjalnie, to już mówię po raz kolejny, książka, która niedługo się ukaże, będzie w niej fragment właśnie z pamiętników tego, tego, tego człowieka. No i bardzo taka fajna, miła sytuacja, nie wiem, czy pamiętacie, parę lat temu prezentowałem wam taką książkę Werble i fanfary. W niej był pamiętnik żołnierza, dotyczący, odnoszący się do pamiętnika żołnierza z Jedliny Zdrój. No i trafiłem teraz, słuchajcie, po raz kolejny pod ten sam adres, gdzie wtedy pierwszy raz rozmawiałem z tą panią. Trafiłem teraz na jej córkę, gadatliwa osoba niesamowicie, gadane ma lepiej niż ja. I zaczęliśmy sobie o tym rozmawiać. Zaczęliśmy rozmawiać o Jedlince Zdrój, o Jedlince, o Kamieńsku, o Rosilowej, o Dziećmorowicach, o wszystkich tych miejscach, w których znajdował się tam Lebensborn. Tam, gdzie, znala- gdzie znajdowały się Kinderfarmy, tam, gdzie były Matterheimy. Słuchajcie, no temat po prostu rzeka, jest temat niesamowity. I ona się w ogóle dziwi, że bo ona inaczej pisała tam z jednymi, z innymi autorami innych kanałów, spotkała się nawet z jednym z nich, no on zażądał wręcz pieniędzy od niej. Za to, że on nakręci z nią materiał, ten, ten pan z tego słynie. Yy, zażądał od niej pieniędzy, a po drugie zażądał stuprocentowych dowodów i dokumentów. A na odchodne rzucił jej, jak chce pani takie głupoty opowiadać i banialuki, niech się z pani skontaktuje z Kwietniem. No i skontaktowała się ze mną. No oczywiście filmu nie zamieszczę. Filmu nie, nie zamieszczę z tego spotkania, a być może, że w styczniu albo w lutym, jak będziemy na Skałce organizowali ognisko, ta pani będzie.
Bo naprawdę szykuje się gruba feta, słuchajcie, no od paru lat zapowiadam, że zrobimy właśnie takie, takie, takie ognisko na skałce w Głuszycy. No i styczeń, luty, może marzec. Zobaczymy. To wszystko, wszystko jest jeszcze na razie w powijakach i zobaczymy, jak to się wszystko poukłada. Także sensacje, słuchajcie, sensacje wokół kompleksu Riese, te, to, co teraz się dzieje, ten taki medialny szum, szczególnie to, co robi sztuczna inteligencja, ale ktoś tym steruje, ktoś to zlecił, ktoś to wyreżyserował. Powrócił temat znowuż zabójstwa małżeństwa Jaroszewiczów. Znowuż gdzieś tam jakiś dziennikarz śledczy, słuchajcie, nie wiem w jaki sposób zdobył mój numer telefonu. Zaczęliśmy rozmawiać, spotkaliśmy się w Gdańsku, żeśmy rozmawiali na ten temat, że gdzieś ja w jakimś filmie kiedyś rzuciłem, że mogło chodzić o notes dotyczący właśnie między innymi Dolnego Śląska, między innymi kompleksu Riese. No jak sami wiecie, zabójstwo Jaroszewiczów jest jedną z największych tajemnic dotyczących i P R L-u i teraz Nowej Rzeczypospolitej. Śledztwa prowadzone, różne kierunki. Przeważnie główny kierunek i główny nurt to jest Z S S R i to, że on był agentem. Jednak coraz częściej kilku, kilku właśnie takich dziennikarzy śledczych kieruje sprawę w kierunku aktów, akt, które Jaroszewicz znalazł w jednym z zamków na Dolnym Śląsku ze swoim kolegą, obydwaj oczywiście nie żyją i do tego trzeba jeszcze dokoptować jednego z, z przewodników górskich. Nie kojarzę nazwiska, nie pamiętam nazwiska tego przewodnika, ale oni byli tam powiązani. I właśnie, że to chodzi o archiwum Dolnego Śląska znalezione właśnie w tym zamku. I między innymi miało być tam jakiś notes, który miał tytuł Riese. Czy to jest prawda? Nie wiem, ale w każdym bądź razie, żeśmy dosyć długą taką rozmowę przeprowadzili i czym bardziej niedorzeczna, słuchajcie, teraz wersja, czym bardziej szalone opowieści zaczynają tego człowieka interesować. Był parę razy, mówił właśnie w kompleksie, rozmawiał tam z paroma osobami, jednak za wszelką cenę próbował się skontaktować ze mną. No i prawdopodobnie te spotkanie się odbędzie. Spotkamy się jeszcze raz, bo to spotkanie w Gdańsku było takie, no, on badał mnie, ja badałem jego. No i zobaczymy, prawdopodobnie spotkamy się właśnie jak będę w styczniu, a do, dosyć długo będę. Yy... No i zobaczymy wtedy, co z tego wyniknie. Ale do tych wszystkich szalonych opowieści związanych ze Złotym Pociągiem, Bursztynową Komnatą, yy, U F O, ja od wielu lat właśnie dorzucam jeszcze zabójstwo yy, Jaroszewicza. Jeżeli w to nie wierzycie, okej, ale słuchajcie, kolejna sensacja. Rosjanie, słuchajcie, co oni wywieźli z Dolnego Śląska? Co oni stamtąd wywozili? No wiadomo, szaber był totalny, ziemie odzyskane, Stalin nam yy, daje te tereny w zamian za tereny, które zabiera nam na wschodzie. I co tam następuje? Totalny szaber. Wywożą stamtąd, co tylko się kuźwa da.
Sami mieszkańcy, osadnicy, którzy tam przyjeżdżają, nie wierzą, że te tereny będą należały do Polski. Nie wierzą w to, że Niemcy tego nie odbiją i nie zabiorą. Niszczą, dewastują, kradną. Tak wyglądała rzeczywistość, słuchajcie. Tak wyglądała rzeczywistość między innymi w oczach, oczami, przekazywane później mi za pomocą jakichś tam legend, opowieści moich rodziców. Ojciec często opowiadał, jak wyglądały pierwsze lata właśnie w Głuszycy, w Wałbrzychu, w Jedlinie. To był jeden wielki szaber i jedno wielkie niszczenie. Co wywieźli z Głuszycy? Produkcja ruszyła dosyć szybko. szybko. Maszyny były przywożone z lasu, tylko musicie też sobie uzmysłowić, że ten las za pierwszym i drugim zakładem nie wyglądał tak jak ten las dzisiejszy. Jak tam chodzicie po tych krzaczorach, musicie sobie za pomocą wyobraźni, albo najlepiej jakiegoś georadaru, wyczyścić te góry, bo tak one wyglądały w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Soboń nie był zalesiony, był pod maską maskującą, pod siatką maskującą. Elementy tej siatki dosyć często Wam prezentuję. To były gołe zbocza. To, co tam robiono, ukrywano za pomocą siatki maskującej. Jak sobie weźmiecie stare widokówki, jak weźmiecie sobie stare zdjęcia Głuszycy sprzed okresu drugiej wojny światowej, zobaczycie, jak układała się linia lasu. Gdzie drążono chodniki, a gdzie zaczynał się las, gdzie były pola uprawne, gdzie wypasano konie i krowy. To jest właśnie takie wasze zadanie, a nie przychodzicie sobie, tak jak ostatnio parę dni, nie, dni temu, że my siedzieli właśnie przy ognisku na skałce i y, przychodzi do nas grupa chyba trzech czy czterech osób i oni się fascynują tym lasem, fascynują się tym, co tu jest, że w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku ściana lasu dochodziła do tego miejsca, w którym się znajdujemy. Zacząłem im tłumaczyć, że nie, że las zaczynał się dużo dalej, że skałka była miejscem odkrytym. Sztolnie, które znajdują się właśnie po prawej stronie, idą po lewej stronie za pierwszym zakładem, były w szczerym polu. Linia lasu zaczynała się za pierwszą linią dróg, które zostały właśnie wybudowane w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. No i takie zdziwienie. Jak idziecie, zwiedzacie takie tereny, jak jeżeli zwiedzacie e, takie obiekty, znajdujecie w lesie jakąś tam, e, nie wiem, porzuconą studzienkę, znajdujecie jakieś ruiny jakichś budynków, pierwsze co, uruchamiacie swoją wyobraźnię w kierunku wyczyszczenia terenu z krzaczorów i drzew. Jesteście w stanie pewnie rozpoznać drzewa, które mają czterdzieści, trzydzieści, pięćdziesiąt lat, odróżnić od drzew, które mają sto i dwieście lat. To jest bardzo ważny element, bo no nie wiem, tyle tych tematów mi się w głowie teraz kłębi. Yy, oprowadzałem ludzi po Soboniu. Zaprowadziłem ich w miejsce, gdzie była akumulatorownia, składy cementu. No i jedna z pań mówi, no ale jak, tak to pozarastane? I to właśnie tak mi uderzyło, ale mówię, proszę panią, w tamtym czasie to był czysty teren budowy. Tu nie było ani jednego krzaczorka. To było wszystko ładnie wyczyszczone z zieleni. Mówię, i tutaj był plac budowy.
No ciężko, ciężko sobie coś takiego wyobrazić, ciężko te informacje jakieś tam przetworzyć, no ale po pewnym czasie doszliśmy właśnie już do takiego poziomu, że stojąc na wentylatorowni ci ludzie byli w stanie sobie wyobrazić, jak to wyglądało. I to jest właśnie bardzo fajne. I tu trzeba się bawić wyobraźnią. Można wziąć laptopa, można wziąć jakieś tam diabelskie urządzenie, którym rządzi I T i za pomocą georadaru można ten teren sobie wyczyścić. I teraz bytność Rosjan na tym terenie. Sami doskonale z historii znacie, kiedy Rosjanie opuścili Polskę. Ale od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku byli okupantami. My byliśmy wasalem rosyjskim. No nie do wszystkich to dociera. No ja jestem często nazywany przez wełniane istoty właśnie komunistą, piewcą komuny. No słuchajcie, ja urodziłem się za komuny. Należałem do, do Z S M P, idąc do wojska byłem w P Z P R-ze. Każdy tak miał. Nie ma w zasadzie ludzi z mojego rocznika, czyli osiemdziesięciolatków, którzy by w jakikolwiek sposób nie byli związani z komuną. Czy to w rządzie dzisiejszym, czy w sferach finansjery, czy w sądownictwie. Wszędzie tacy ludzie jeszcze są. Ja byłem małym pikusiem, nic nieznaczącym, ale ci, którzy są u szczytu, oni byli mocno umoczeni w komunę. Dzisiaj są piewcami demokracji. Jak to wygląda, sami widzicie. I teraz większość ludzi z tamtego okresu, no, lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, początek lat dziewięćdziesiątych, właśnie dla Głuszycy był takim momentem przełomowym, bo lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte są taką prosperitą dla Głuszycy. Zakład pierwszy włókienniczy, zakład drugi włókienniczy. Praktycznie jak jedziecie główną drogą z Wałbrzycha do Nowej Rudy, po prawej i po lewej stronie mijacie miejscowości, gdzie były tkalnie. Jedlinka, stara piekarnia tam gdzie jest, tam gdzie jest myjnia, jak przejeżdżacie przez Głuszycę, do, wjeżdżacie do Głuszycy, po lewej stronie od strony Wałbrzycha macie tkalnię. W Kamieńsku przy P R L-u tkalnia. Dzisiaj wjeżdżacie, macie zaraz za Wałbrzychem Jedlina Zdrój, dojeżdżacie do Głuszycy, wyjeżdżacie z Jedliny Zdrój. Kiedyś, za moich czasów, to się nazywało, wyjeżdżając z Głuszycy w kierunku Wałbrzycha, wjeżdżało się do Jedlinki, potem do Jedliny, potem do Glinicy, potem był Kamieńsk, Rusinowa, Wałbrzych. Tak to wyglądało kiedyś. I praktycznie w każdej tej miejscowości były zakłady związane z przemysłem włókienniczym, który bezpośrednio podlegał pod Głuszycę. I Głuszyca w tamtych czasach była jednym z głównych centrum przemysłowych, jak i niewolniczych. K L Wistes-Gersdorf, czyli Głuszyca, obóz koncentracyjny, Konzentrationslager Głuszyca. Tak by po polsku to brzmiało. Obóz koncentracyjny Głuszyca. Wtedy nazywało się to K L Wistes-Gersdorf i był samodzielnym podobozem obozu w Gross-Rosen. I taka ciekawostka, że ten podobóz Gross-Rosen, który był w Książu, podlegał pod Głuszycę, nie pod Książ.
Główną taką bazą, to musicie to sobie wyobrazić. Jeżeli macie taką skromną wyobraźnię, no to ja na to już nic nie poradzę. Ale w każdym bądź razie, zaraz momencik, żeby nie było.